Hej widzowie, dziś będę nagrywać o nawiedzonym autobusie. No wiecie, to myślicie, a nie da się znaleźć takiego autobusu, bla bla bla, ale da się go znaleźć. Przeczytałam coś w internecie, że na ulicy Bursztynowej jest jakiś nawiedzony autobus. Gdy go dzisiaj nie znajdziemy, to zrobię też drugą część. A więc mamy tylko trzy części do narobienia. A jak już znajdziemy, to i tak jeszcze będą inne części, bo jak znajdziemy, to będziemy o nich gadać, a jak nie znajdziemy, to będziemy dalej szukać. Ja akurat tutaj mam balonik. Pójdziemy z balonikiem. To wiem. Akurat pięć, znaczy nie. Dzień temu nie nagrywałem, bo miałem bardzo ważne sprawy. Wczoraj był piątek, chciałem odpocząć tak po całym dniu, znaczy tak po całym tygodniu. No i w czwartek miałem angielski, więc nie mogłem. Więc przepraszam, że 2 dni nie nagrywałem. Że was obiecuję, że zawsze o byle jakiej godzinie będę nagrywać każdego dnia. A tak ogólnie, to ja dzisiaj jestem sprowadzony specjalnie do was. O ten autobus też, ale o jeszcze jedno. Zamówiłem go z netu. Wiecie, ten nawiedzona aplikacja net. Myślicie, na pewno myślicie, net to jest jakaś porąbana aplikacja, gdzie nic nie sprawi, ale nie. Kupiłem tą paczkę i powinna przyjść za 4 godziny. A dzisiaj tego autobusu nie znajdziemy. Chyba, ale coś mi tam pisało albo 4 minuty, albo 4 godziny, albo 4 sekundy. Chociaż 4 sekundy by nic nie przyszło. Chyba 4 minuty. Tak, 4 minuty. A ja to zamówiłem przed tym. Przed nagrywaniem. Powinno już tutaj przejść. Bo ja tak tutaj zbieram te autobusy. Ja tu zamówiłem ten nawiedzony autobus cały we krwi.
Gdzie ja go mam? Nie mówcie, że on mi znikł. To był taki, o, taki autobus. Znaczy nie taki, ale to jest autobus. Tylko że to nie był taki sam raczej. To po co wam nawet go pokazuję. O, gdzie może być? Muszę się zastanawiać. Oj, muszę przecież kamera. O. Mam globus. Kiedyś nagram odcinek, jak ja poleciałem w kosmos. Ale to może też dzisiaj. Co wie. Tak w ogóle to pa.